Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kłaniam się, skaczę, tańczę dla was, macham do was. Widzimy się w kolejnym odcinku serii survivalowej. Są wakacje, więc przyjemny okres. Życzę przede wszystkim dużo odpoczynku. Mi się on na pewno bardzo przyda jako nauczycielowi. I dzisiejszy odcinek będzie takim szybkim przebiegiem tego, co powstało w międzyczasie, kiedy grałem sobie, nie nagrywałem. Liczyłem, że Optifine wersji 1.19 będzie szybciej. Na razie jeszcze go nie ma, ale miałem co robić. Tutaj plany, jakie miałem, tutaj zacząłem powoli realizować. W planach było oczywiście, przypominam, domek na drzewie, zwykła farma dyni, marchwi, buraków, ładna plantacja trzciny bambusa, dekoracja okolicy, zabawa teksturami drogi, oryginalny magazyn, lasy wszystkich typów, willa, dekoracja chaty, mosty na Badlandy, przystań, zoo i moby. Jeżeli chcielibyście coś do tej listy do zrobienia dołączyć, to dajcie mi znać, piszcie w komentarzach. Myślę, że każdy pomysł na liście się będzie mógł zjawić. A ja pokażę, co już powoli zacząłem robić. Zacząłem robić domek na drzewie. On obecnie wygląda w ten sposób. No i tutaj jakąś sobie przestrzeń zagospodaruję. Może w tym domku na drzewie robię sobie stół do zaklęć. Jeszcze tego nie wiem, jak będę chciał. Zobaczymy, jak z tego wszystkiego wyjdzie. Kolejną kwestią, którą zrobiłem, a którą miałem w planach, to był most tutaj łączący moją wyspę, bo jestem generalnie na wyspie, z tutaj z częścią dżunglową. Także pierwsze wstępne modele mostów są. Tak, jeszcze on będzie doszlifowany. Jeżeli macie pomysł, jak on by wyglądał fajnie, co mu należy dodać, no to też dajcie mi znać. Z chęcią to wszystko wykorzystam, to co macie, wasze też pomysły. Co dalej? Mam kaktusy, mam trzcinę, to już pewnie dawno wiecie. Mam też bambusy, które może widzieliście wcześniej. No ale na razie jeszcze farmy normalne, takiej fajnej, ładnej nie robiłem. Mam pewną już wizję, ale nie miałem jeszcze czasu. Tutaj sobie cały czas utleniam miedź. Zdobyłem już koniki, świnki, wiem, gdzie są marchewki, te krójki, więc jeszcze po krójki pójdę. Zrobiłem większą taką farmę marchwi, ziemniaków i buraków i oczywiście trzcinę taką podwójną, więc tutaj to się chyba już ok prezentuje.
Oczywiście na potrzeby własnego użycia w końcu zrobię automatyczną farmę, wykorzystam do tego osadników. A tutaj są już plany pod magazyn. Już tutaj wyznaczyłem sobie teren i będę sobie tutaj ten budynek jakoś tam w międzyczasie budował. Tutaj wejście do kopalni. Tak na razie wygląda. Nie miałem dokładnie pomysłu, co dalej z tym będzie. Co poza tym, korzystając z tego, że mapę oczywiście stawiłem, szybko po mapę skoczę, bo w międzyczasie będę pewnie coś sobie zwiedzał, to zawsze będzie ok. Tak w ogóle muszę się troszkę poskarżyć, bo ten odcinek nagrywam po raz drugi przez to, że użyłem nie tego programu co trzeba i strasznie klatkowało, więc no, musiałem od nowa zacząć. Cały czas walczę z tymi FPS-ami, jak widzicie nie jest to rewelacyjna liczba FPS-ów, pomimo tego, że tak wszyscy namawiali mnie, o weź sobie OBS-a, będzie dobrze. Nie nagrywałem na kalkulatorze, kalkulatora nie mam, mam porządny sprzęt, więc powinno być wszystko dobrze, a jak widzicie to nie jest taka liczba, z której byłbym dumny. Także troszkę już tutaj sobie zwiedzałem, dochodziłem, stąd mam już mapę troszkę uzupełnioną, więc w międzyczasie będę uzupełniał, też nie chcę za dużo jej uzupełniać, bo właśnie jak będę się przenosił do 1.19, to żeby świat, który się wygenerował, żeby był już ze zmianami. A tematem kolejnego odcinka survivalowego będzie, już mogę zdradzić, kopalnia. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale odnalazłem kopalnię tutaj. Także w ogóle przestrzeń mam cudowną. Była świątynia obok, dwie wioski obok. Czy to jest to wejście? Tak, to jest to jedno z wejść. Mam też kopalnię. Znalazłem już dwa spawnery mobów, z czego zombie i szkieletów. W kopalni pewnie trafię na pająki, także jest bajer. Ja pokażę wam tylko wstępnie, jak to będzie wszystko wyglądało. Widzicie, tutaj kopalnia jest. Dużo, dużo pajęczyny, także spokojnie się przygotuję i pewnie odcinek o tym wszystkim normalnie zrobię. A ja tymczasem dziękuję wam już za ten odcinek. Mam nadzieję, że przegląd był spoko, że podoba wam się to, co robię i dziękuję, że chcecie mnie oglądać. Ja nie ukrywam, sam też stale na bieżąco staram się dokształcać. Też polecam, chcę z tego miejsca polecić kanał Nitki, kanał Szpiegola, które regularnie oglądam, lubię i są dla mnie pewnym wzorem, jeśli chodzi o polskie środowisko Minecrafta, ze względu na to, co robią, pomimo tego, że mają mało, jeszcze tego nie jest tak dużo tego u nich. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.